Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Tomasz Matraszek, jestem nauczycielem, historykiem, członkiem Koła Południe Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Nowej Lewicy z Włocławka.
Ryszard Jankowski, mieszkaniec Rypina i zarazem członek Lewicy Rypińskiej.
Spotykamy się w dwudziestym czwartym odcinku cyklu Lewica mówi o historii. Dzisiaj będziemy przyglądali się transformacji miasta Rypina w przeciągu ostatnich stu lat z punktu widzenia lewicowej wrażliwości. Rypin jest miastem, które jest jednym z centrów historycznej ziemi dobrzyńskiej, który to obszar znalazł się w drugiej Rzeczypospolitej. No i chcielibyśmy porównać sytuację Rypina sprzed drugiej wojny światowej z tym, co było w czasach Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, P R L u i w Trzeciej Rzeczypospolitej. Może zacznijmy od tematu demografii. Rypin przed wojną liczył około siedmiu tysięcy mieszkańców. To są dane z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku ze spisu powszechnego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku to było nieco ponad osiem tysięcy, a później już po uprzemysłowieniu to jest liczba kilkunastu tysięcy, najczęściej około szesnastu.
siedemnaście maksymalnie.
szesnaście siedemnaście tysięcy, przy czym o ile ta liczba wzrosła bardzo po wojnie, bo przypomnijmy o tym, że no część tej ośmiotysięcznej społeczności Rypinian przed wojną stanowiła ludność żydowska, która została wymordowana przez hitlerowców, to czyli tak naprawdę było połowę mniej więcej ludności, to z tych powiedzmy czterech, pięciu tysięcy ludzi, którzy zostali po wojnie, no nagle doszło do trzykrotnego przyrostu ponad ludzi, którzy zaczęli tutaj mieszkać i od powiedzmy trzech mniej więcej dziesiątków lat mamy do czynienia z pewną stagnacją, a nawet trochę tych ludzi zaczęło ubywać. Co było takim czynnikiem, który sprawiał, że po wojnie nagle ta ludność zaczęła rosnąć lawinowo? Do czego ludzie tutaj ciągnęli?
Wydaje się, że powiedzmy funkcję, jaką Rypin sprawował w obszarze powiatu rypińskiego, administracja to jest pierwsza sprawa.
Czyli administracja tutaj.
Ona zawiadywała powiatem. Zawsze powiat rypiński był powiatem rolniczym. Zaczęły powstawać przede wszystkim firmy, które w jakiś tam sposób korzystały z zasobów wsi. Mówimy tu o powstawaniu zakładów przetwórstwa mięsnego, zakładów, które działały na rzecz rolników i na rzecz zbytu przez rolników. I mówimy tu o zakładach zbożowych, elewator, młyn, przedsiębiorstwo Las, które zajmowało się przetwórstwem runa leśnego, ale i tak samo warzyw, owoców. Była centrala nasienna, była centrala ogrodnicza. To wszystko instytucje, które towarzyszyły temu przemysłowi i działały na rzecz wsi, ale również mieszalnie pasz. Ponadto na terenie Rypina zaczęły powstawać zakłady pracy związane z Modernizacją wsi, czyli kółka rolnicze i instytucje związane z tym lokowały się w Rypinie.
Państwowy Ośrodek Maszynowy, tak?
Państwowy Ośrodek Maszynowy był P O M, tak, bardzo duży, nawiasem mówiąc, produkujący nie tylko maszyny rolnicze, bo to była główna jakby...
P O M. Ale też naprawy P O M robił, prawda?
Tak, po naprawy ciągników, przeglądy narzędzi rolniczych, snopowiązałek, potem kombajnów i tak dalej. To wszystko funkcjonowało w ramach właśnie P O M-u, S K R-ów, czyli Spółdzielni Kółek Rolniczych, ale i siedziba P G R-ów była w Rypinie, w związku z tym to ta administracja, która powstawała w Rypinie, ona budowała swoje siedziby, zatrudniała wielu ludzi. Natomiast obok tego jak gdyby funkcjonowały no, instytucje, które trudniły się produkcją na, i przy, ale przemysłowo, tak.
Już przemysłową taką. Nie, nie obsługa rolnictwa, tylko ani przetwórstwo, tylko już wytwarzanie towarów przemysłowych.
Przemysłowych. Takim zakładem sztandarowym był Rypiński Zakład Okrętowy, który miał dwie lokalizacje. Jedna na ulicy Lipnowskiej, druga w miejscowości Setki pod Rypinem. Cała ta produkcja była produkowana na rzecz stoczni szczecińskiej i gdańskiej.
A co, co konkretnie?
<clears throat> Kołnierze o, do, były specjalnie takie wytłaczane, tam prasy pracowały i cały osprzęt, wiele rzeczy takich na potrzeby budowy statków.
To były jakieś podzespoły do silników? Aha.
A przy tej okazji również, że zwiększała się liczba ludności, powstał tak, robotnicy, ale firmy transportowe, Wojewódzka Spółdzielnia Transportu Wiejskiego i, i na tej bazie, powiedzmy, organizacja była struktury transportu ciągnikowego i tak dalej, bo to wszystko było związane z powiatem.
No tak, bo robotnicy, tak?
Powstawały również firmy, które produkowały, nie budowały. Nie? No i tutaj fabryka domów powstała bardzo duża, dzięki której i znalazło zatrudnienie mnóstwo ludzi na Bielawkach, ale również były firmy, które działały na rzecz infrastruktury w budownictwie wiejskim. Tutaj mówimy o miejskim przedsiębiorstwie remontowo-budowlanym na ulicy Lipnowskiej, potem powstał kombinat budowlany, B P i szereg jeszcze innych, mniejszych firm, które budowały szkoły, budowały ośrodek, ośrodki zdrowia na terenie powiatu rypińskiego, ale i w Rypinie budownictwo w tamtym czasie no, powstało całe mnóstwo osiedli, osiedle Zomera, osiedle Lisowskiego, szereg budowli na końcu ulicy Mławskiej, Dworcowa, zabudowane osiedle tam w tej części nowej. To wszystko były budowle, które zostały postawione z wielkiej płyty. Osiedle Wojska Polskiego, osiedle na Nowej, no to, to tutaj mamy sporo tych budynków, które powstały z wielkiej płyty i dały początek no, temu rozrostowi mieszkańców Rypina.
Czyli mamy tutaj do czynienia z decyzją polityczną państwa, Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, że organizując przetwarzanie pewnych płodów rolnych, powiedziałeś, to jest typowe dla tego regionu rolniczego, dodano do tego elementy przemysłowe, ale też zapewniono tej ludności, która trzeba tutaj ściągać do, do pracy, też warunki mieszkaniowe. I po to, żeby im się pracowało i żeby było blisko pracy, to po prostu budowano od razu przyzakładowe osiedla mieszkaniowe.
Mieszkaniowe, tak?
To jest ciekawostka, że akurat przy okazji była to fabryka domów, że nawet miejscowo tutaj było produkowane częściowo ten, ten budulec. I to jest też ciekawe, że Rypin uczestniczył w sieci takich kontaktów przemysłowych z największymi firmami w Polsce, na przykład budowy okrętów. Wa- warto też wiedzieć, że był F A M, prawda?
Tak, jest również u nas siedziba F A M u, która produkowała akcesoria meblowe na rzecz praktycznie większości fabryk mebli w Polsce. To mówię, tam przetrwało, ale w szczątkowej formie do dnia dzisiejszego, ponieważ zastąpione zostało udziałem prywatnym ta produkcja.
No jeszcze będziemy mówili o tym, jak się ten przemysł zmieniał, ale to była cała...
Tak. Ale F A M powstał w tamtym czasie jako jeden z ważniejszych i większych zakładów pracy w Rypinie, zatrudniający bardzo dużo ludzi, bo no ponad pięćset osób pracowało w F A M-ie. Tak samo
I, i to, i to ja jeszcze przerwę ci. F A M, czyli Fabryka Akcesoriów Meblowych, siedzibę zdaje się miała w Chełmnie, ale miała inne jeszcze oddziały w Bydgoszczy na przykład.
tak. W Bydgoszczy, tak.
I to był jeden z największych pracodawców w ogóle w regionie. To było około sześć tysięcy ludzi w ogóle skupionych w kilku zakładach, więc Rypin był ważną częścią takiego łańcucha produkcji, który później no jakby był użytkowany w różnych częściach Polski.
Zgadza się, tak.
Tak naprawdę trudno było znaleźć sobie w czasach Gierka jakieś meble, które nie miały podzespołów, które nie były produkowane w Chełmie i Rypinie.
W Rypinie, tak. Tak, to prawda i prócz tego no, było jeszcze w tamtym czasie szereg innych, pomniejszych zakładów, które działały na rzecz tych dużych firm, bo oprócz tego, co tutaj no, powiedzieliśmy, były mniejsze, no, betoniarnia Rypin, która miała siedzibę w, swoją w Rusinowie, po cegielni rusinowskiej. Tam również produkcja była na szeroką skalę, ponieważ produkowano słupy elektryczne jako podstawowy produkt, ale szereg jeszcze innych elementów budowlanych, które były wysyłane po całej Polsce. I Rypin jako ośrodek przemysłowy, bo tak go można tutaj nazwać, no rozrastał się bardzo szybko w latach osiemdziesiątych. Nastąpiła dość znaczna migracja z gmin ościennych. Ludność przemieszczała się, znajdowała zatrudnienie na i mieszkanie, tak, na terenie spółdzielni mieszkaniowych.
I znajdowała mieszkanie, tak?
Również nie należy zapominać, że na przykład takie osiedle jak osiedle Dudka w większości było wykonane na zasadzie patronackiej, czyli członkowie Z M P Związku Młodzieży Polskiej, pracowali odpowiednią ilość roboczogodzin, budując sobie własne mieszkania, które do dzisiaj funkcjonują. I to jest główna substancja mieszkaniowa Rypina, której e, zamieszkują rypiniacy. Trzeba i mówić, i pamiętać, że zmieniający się dziś Rypin, budujący również, nie buduje tyle, ile budowano w okresie minionym.
I nawet jeśli krytykujemy i wydajemy dużo pieniędzy na I P N, który uprawia kult kleru i żołnierzy wyklętych, to trzeba pamiętać o tym, że mieszkamy w, bardzo często w substancji mieszkaniowej stworzonej w czasach P R L u, a często nie do końca doceniamy to wszystko, co było osiągnięciem tego czasu. No i nagle ten żywiołowy okres wzrostu demograficznego został zatrzymany w trzeciej Rzeczypospolitej. Co się stało, że, że nagle tych rypiniaków przestało przybywać w takim tempie, a wręcz w ostatnich latach zaczęło ich ubywać?
No to <clears throat> przede wszystkim przemiany gospodarcze, które nastąpiły w wyniku zmian ustrojowych w dziewięćdziesiątego roku, powodowały likwidację w całości wszystkich tych instytucji, które żeśmy wymienili wcześniej. W szczątkowych formach funkcjonuje Fabryka Domów, w szczątkowej formie funkcjonuje F A M,
Się chyba jakoś nazywa inaczej. I to już jest prywatna firma, tak?
tylko Damix w obrębie. Prywatna firma no, na, na dzisiejszy dzień, natomiast zakłady okrętowe nie istnieją, nie ma żadnego miejsca pracy, praktycznie hurtownia i, i stacja benzynowa została na, na bazie tego, tej firmy zbudowana. Inne miejsca i siedziby zostały prze-, poprzekształcane, na przykład budynek kółek rolniczych w Urząd Pracy powiatowy, który bym powiedział dzisiaj pracuje tam całe mnóstwo ludzi, a kiedyś podziałem pracy w Rypinie zajmowała się jedna osoba funkcjonująca w ramach Urzędu Miejskiego i w zupełności to wystarczało, a dzisiaj ludzie, cały urząd nie mają pracy.
Cały urząd i...
Nie mogą jej znaleźć, muszą, muszą szukać za granicą. Płace decydują o tym, że dziś szuka się pracy gdzie indziej, nie w Rypinie. Rypin to jakby jest miasto emerytów i rencistów, tudzież zatrudnieni w tak zwanej budżetówce, bo to, co proponuje dzisiaj biznes prywatny, to są płace urągające no, wszystkiemu. Czyli perspektywy dla Rypina rysują się blado, wręcz powiedziałbym bardzo źle.
No i właśnie mamy tutaj jakby efekt tej demografii, która na papierze jakby się zatrzymuje, a być może rzeczywiście to jest tylko i wyłącznie przeskalowane, a tak naprawdę tych ludzi jest znacznie mniej w mieście. No i też y, trzeba pamiętać o tym, że ta uwaga, właściwie brak uwagi państwa w inwestowaniu w takie miejsca jak Rypin, ale tych miast jest ponad dwieście w Polsce, które, od których odwrócił się kapitał inwestujący państwowy, cierpią z tego powodu. Ale jeszcze przyjrzyjmy się kwestii administracji. No bo w międzyczasie, w tym, w tym okresie stuletnim, o którym mówimy, z, doszło też do pewnych przemian związanych z administracją. Przede wszystkim istniała jeszcze przed drugą wojną światową sieć powiatowa i Rypin był siedzibą powiatu i był nią aż do reformy gierkowskiej wojewódzkiej i wrócił do tego statusu miasta powiatowego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy został odtworzony i też miała miejsce przemiana jakby administracyjna, no bo przed wojną pierwotnie było to województwo warszawskie, później zdaje się pomorskie, później po drugiej wojnie światowej mieliśmy kilka zmian administracyjnych.
Tak.
Ostatecznie Rypin trafił z województwa bydgoskiego do województwa włocławskiego, no i po likwidacji województwa włocławskiego do województwa kujawsko-pomorskiego. Jak z punktu widzenia społeczności lokalnej i pewnej wrażliwości lewicowej wygląda stosunek do tych zmian administracyjnych? To było korzystne czy niekorzystne? I w którym momencie było bardziej korzystne, w którym mniej?
E... Niewątpliwie najbardziej korzystne to był okres P R L u, ponieważ
Ale do reformy gierkowskiej czy przed?
do reformy gierkowskiej, bo to nie ulega wątpliwości, było to zauważalne ze względu na to, że ten kontakt z Bydgoszczą poprzez loka-, lokowanie pewnych przedsięwzięć gospodarczych na terenie Rypina powodowało jego rozwój i tutaj wspominając o tych zakładach, to to właśnie powiązanie z Bydgoszczą powodowało, że mieliśmy ewidentny, widoczny rozwój, a zmiana tej reformy powiatowej na czterdzieści dziewięć województw spowodował wyhamowanie, bo odpłynęły z <clears throat> Rypina instytucje powiatowe, staliśmy się kolejny raz peryferią wojewódzką, ale dla Włocławka, czyli odpłynęły instytucje powiatowe, zostaliśmy tylko i wyłącznie miejsko-gminnym ośrodkiem i powrót województwa w dziewięćdziesiątym ósmym powodował powrót do tego poziomu powiatu. Natomiast ograbienie nas dwóch gmin, gminy Osiek i gminy Świedziebnia, które powędrowały do powiatu brodnickiego, a przecież Osiek nie jest Osiekiem brodnickim, tylko jest Osiekiem rypińskim. Czyli jego bytność przy powiecie rypińskim powinna być. No ale historycznie oczywiście biorąc, zresztą i odległościowo.
Historycznie, tak?
No. Większa część powiatu Osi-, gminy osieckiej ciąży w kierunku Rypina, bo ze Strzyk mamy siedem kilometrów do Rypina, to jest jeden z większych miejscowości w gminie osieckiej. Z Osieka mamy dwanaście, a w kierunku Brodnicy mamy te odległości sporo, dużo większe. I większość gminy osieckiej jest w kierunku rypińskim. Tak samo jest z gminą Świedziebieńską. Świedziebnia w większości ciąży w kierunku Rypina.
Okej. Te zmiany, które nastąpiły, są też uchwytne nie tylko w produkcji. Kiedy pojawił się faktycznie w czasach P R L u Przemysł, który teraz jakby wygasa razem.
Wygasł.
Yy, wygasł, tak? Ale też mamy do czynienia z pewnym, pewnymi zmianami w handlu, no bo bardzo liczna ludność żydowska, powiedzmy, miała pewien monopol, prawie że monopol handlowy przed wojną i Żydów wymordowano. Partia P Z P R, wcześniej P P R, na tym terenie zaczęła organizować handel na zasadzie spółdzielczej. Jak wygląda ta przemiana handlowa na przestrzeni tych lat powojennych, ale też trzeciej Rzeczypospolitej?
Tak. Funkcjonował P S S, czyli Powszechna Spółdzielnia Spożywców z Społem. Społem w okresie P R L-u miało się bardzo dobrze. Obsługiwało praktycznie obok G S-u całą sieć handlową w Rypinie, czyli zawiadywało wszystkimi sklepami, ale dodatkowo ten P S S miał trzy cztery piekarnie, które piekły chleb do Rypina i okolic.
To były miejscowe produkty, bez śladu węglowego, że przywozi się nie wiadomo skąd chleb, prawda, i, i spala się tony paliwa.
Miał... Tak, zgadza się.
Zatrudniało się miejscowych, prawda, przy obsłudze dla swoich, tak?
Oczywiście. Ale była również i masarnia na terenie Rypina. W przypadku P S S-u była rozlewnia wód gazowych, które dzisiaj nie istnieją, zostały wyprzedane przez zarządzających przedsiębiorstwem. Dzisiaj utworzono spółkę K D S H, która no, w niewielkiej, w niewielkim stopniu zabezpiecza handel rypiński.
Aha, no bo, bo rozumiem, że to już jest wtedy konkurencja z jakimiś sieciami marketów typu Biedronka, tak, Lewiatan, tak?
O, tak, oczywiście, oczywiście.
Aha, jasne, ale to też jest jakby ważne, bo ta Kujawsko-Dobrzyńska, bo K D S H, Kujawsko-Dobrzyńska Spółdzielnia Handlowa, to jest jakby kontynuacja pewnego przemyślenia handlowego, że tu i na miejscu produkujemy, sprzedajemy i też na miejscu te pieniądze zostawiamy, a pieniądze z tych nowych sieci handlowych, dyskontów, no są wyprowadzane za granicę.
No to, to jest prawda, no natomiast jeśli ma ktoś do dyspozycji towar do zakupu, no to kupuje go tam, gdzie za niego płaci mniej.
Dobrze, a jeszcze mam takie pytanie dotyczące budownictwa. A...
Jeśli chodzi o szkoły, placówki powstały za P R L-u, bo najmłodsza szkoła, szkoła numer trzy, podstawowa numer trzy, teraz zespół szkół numer dwa, jak to się chyba tam nazywa, powstał w osiemdziesiątym szóstym roku, zespół szkół numer jeden, tam stała dwójka powstała w sześćdziesiątym roku, natomiast szkoła numer jeden jako obiekt powstał przed okresie międzywojennym, szkoły średnie, no to ale rozbudowywane oczywiście, modernizowane, no ale to obiekt jako obiekt powstał dużo wcześniej.
Uh-huh. Ale były pewnie rozbudowywane, tak? Bo wtedy były zupełnie...
Jedynym obiektem takim, który został postawiony w ostatnich latach, to jest hala widowiskowo-sportowa przy udziale miasta i powiatu z basenem. Pod zawiadywaniem jest zespołu szkół numer dwa, szkół ponadgimnazjalnych.
Mhm. Czyli kwestia jest taka, że w tej chwili nie tylko, że jest odpływ ludności, czy też stagnacja i odpływ, Ale też jakaś stagnacja budowlana, tak? Tak,
Stagnacja budowlana może e, powiedzieć być w odniesieniu do tych czasów, tak, to jest na pewno.
gmachów publicznych.
Natomiast buduje się budownictwo mieszkaniowe przez T B S, przy czym, no mówię, jest to budownictwo nie na miarę potrzeb i nie na kieszeń mieszkańców.
Aha.
Nie? No to, to tak, kredyty i to jest mankament, który funkcjonuje w całym Pol- w całej Polsce, że dzisiaj dostępność mieszkań jest praktycznie nie dla ludzi pracujących, utrzymujących się z dochodów w Rypinie.
Czyli trzeba kredyty po prostu wieloletnie zaciągać, żeby... żeby...
No, tak bym to nazwał. Jak ktoś nie ma zasobnych rodziców bądź jakiegoś zapasu albo pracuje za granicą, to może coś nabyć w Rypinie, tak?
Mhm.
Nie ma najmniejszych szans.
A komunikacyjnie jak Rypin wychodzi?
No więc, po, no więc tutaj trzeba powiedzieć, że straciliśmy na tym i to ogromnie, bo raz, że za odcinek kolejowy pod względem komunikacji dla ludności Rypin Sierpc, Rypin Brodnica został wyłączony z sieci państwowej, stacja została zamknięta.
Kolej, P K S-y, czyli tylko przewozy towarowe są, tak?
Tylko przewozy towarowe i zostały zlikwidowane dwie stacje, trzy w zasadzie. Ja mówię o powiecie rypińskim, bo stacja w Puszczy, w Puszczy Rządowej w Kretkach i w Rypinie nie istnieje jako taka. Praktycznie tutaj tylko odbywa się dowożenie paliwa i, i gazu z Orlenu na, na północ tym odcinkiem. Natomiast P K S. No P K S był samodzielnym zakładem pracy, gdzie była baza na ulicy Kościuszki, dzisiaj już nieistniejąca. Duży dworzec dzisiaj istnieje w jakiejś tam okrojonej formie, mając tam parę stanowisk.
No ale niemodernizowany jest. Te wiaty są takie...
Nie, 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 nie został, no mówię, to, to taka bolączka nasza.
On się nie zmienił chyba przez jakieś czterdzieści pięćdziesiąt lat w ogóle.
Nie, to, to padnie i zresztą już pada, bo tam zresztą skutecznie transport ten państwowy został wypchnięty przez transport prywatny, nie zawsze spełniający oczekiwania i zarówno pod względem terminowości, jak i czasu kursowania. Czyli to jest na in minus. Na pewno mieszkańcy mają więcej pojazdów w zasięgu ręki, ale to nie powoduje tego, że tych chętnych do korzystania jest bardzo dużo. Czyli staliśmy się takim zaściankiem, jeśli chodzi o komunikację. Trzeba to robić własnym e, sumptem.
Jasne. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.